Hej, nazywam się Aria i dzisiaj znajduję się w studiu Nonagram w Krakowie, ponieważ postanowiłam nagrać cover kilku najpopularniejszych hitów tego roku. Zanim jeszcze usłyszycie piosenki, chciałam tylko szybko wspomnieć, że mam dla was zniżkę dwadzieścia procent off na vouchery na nagrania do końca maja. Taki voucher możecie komuś podarować albo przeznaczyć go dla siebie. Dzięki temu albo wy, albo wasza bliska osoba może rozwijać swoją pasję. Promocja trwa do końca maja, a później otrzymujecie ode mnie stałe dziesięć procent zniżki na zawsze. Link do voucherów znajdziecie w opisie. No i słuchajcie, jeżeli taki rodzaj muzycznych filmów wam się podoba, to byłoby super, jeżeli zostawilibyście łapkę w górę oraz zasubskrybowalibyście mój kanał. Dzięki temu wiem, że to wam się podoba i będę robiła takich filmów więcej. Dobra, zapraszam do słuchania.
I got my peaches out in Georgia. Oh, I get my weed from California. I took my chick up to the north, yeah. I get my light right from the source, yeah. And I see ya, the way I breathe you in, it's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I say, ah, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. Yeah, and I'll be right here with you. I got my peaches out in Georgia. I get my weed from California. I took my chick up to the north, yeah. I get my light right from the source, yeah. Gram sety gorące jak Diplo. Cały kraj się jara moją ksywką. Cały kraj jara się moją bibką. Kiedy za stołem miksuję ten hip-hop. Miksuję ten hip-hop, wszystko co zrobiłam to było dopiero intro. Z dancehallem miksuję ten hip-hop. Skaczesz na parkiecie, aż zrobiło się już widno. Kiedyś to codziennie miałam klub, teraz mam tu pełny stół. Z ziomalami dzielę się na pół. Każdy ruch to wspólny move. Chcę dostać ordery królowej imprezy, a potem królowej afterów, bo mi się należy. Wie każdy, kto ze mną coś przeżył. Noce nie bywają spokojne, będzie trzeba, to pójdę na wojnę. Na ulicy w szeleszczącej kurtce Moncler będę walczyć o zwrot moich wspomnień, bo chcecie nam zabrać ten czas i te radosne bankiety. Oddajcie lokale i hajs, nie cenzurujcie poety. Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki, gdy na parkiecie nasze funky, a na głośniku Nicki i Cardi. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też bywa funky. Kiedy wpadają koleżanki, zaczynają się hulanki. Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki, gdy na parkiecie nasze funky, a na głośniku Nicki i Cardi. Nie mów nikomu, łamiemy zasady, bo w domu też bywa funky. Kiedy wpadają koleżanki, zaczynają się hulanki.
If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're generating, yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me, I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me, I'm levitating. Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone, będę fit. Szekspirowski sznyt całe noce mi się śnił, gdzie Romeo był. Codziennie narzekałam, gdzie ten happy end. Me vibrato chciało dalej się wznieść. Ja nie pytam już i wiem, o co chodzi mu, a w mej głowie luz. O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też. Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś, na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta.
Bardzo dziękuję za obejrzenie. Na sam koniec mam dla Was jeszcze kilka informacji, także zostańcie ze mną jeszcze chwilę. Wkrótce na kanale pojawi się nowa seria muzyczna, podobna do filmu, który dzisiaj widzieliście. W każdym odcinku będę śpiewała pięć piosenek danego wykonawcy albo z danej ery muzycznej, na przykład lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych lub sześćdziesiątych, albo danego gatunku muzycznego, na przykład pop, rock czy jazz. Myślę, że to będzie dla mnie spore wyzwanie i sami będziecie mogli głosować, czyje piosenki mam zaśpiewać jako kolejne, albo z jakiej ery, także będzie to nasz wspólny projekt. Więc to jest pierwszy news. Kolejna ważna sprawa jest taka, że w tym roku jadę na Waksy Camp i zostało kilka ostatnich biletów, także jeżeli chcielibyście pojechać na obóz i poznać całą ekipę Waksów, to zostawiam informację w opisie. Ze mną na pewno spędzicie czas w muzyczny sposób, również jest szansa trafić do mojego vloga, także słuchajcie, zapraszam. Ja jestem mega podekscytowana, ponieważ jest to mój pierwszy taki wyjazd. Kolejna ważna informacja jest taka, że będę nagrywała odcinek z mojej serii, gdzie czytam wasze przypały, wasze sekrety i tak dalej. Więc jeżeli chcielibyście trafić oczywiście anonimowo do takiego odcinka, gdzie czytam jakąś historię z waszego życia, to śledźcie uważnie moje Instastory, ponieważ wkrótce pojawi się ankieta, gdzie będziecie mogli napisać swoją historię i trafić może do mojego odcinka. A ostatnia informacja jest taka, że od niedawna mam Vinted, gdzie wrzucam swoje ubrania, w których występuję na, na odcinkach, na waksach Albo w swoich vlogach, więc jeżeli chcielibyście mnie zaobserwować, to zapraszam. Większość ubrań jest nowa, a jak nie, to są w bardzo dobrym stanie. No i słuchajcie, tyle.